Czary mary stuku puku.
Twój stary napierdala z łuku.
Witam was wszystkich na moim czwartym odcinku. No, trochę się tam powbijałem tego Dynamike'a. Dziś w ogóle sobie go odbierzemy. Nie wiem, w ogóle tu Spike jakiś. Um, a więc... O, już jest nowy skin wakacji na Pam. Dobrze, to... Dziś odbieramy Dynamike'a i kto wie, co może jeszcze wypaść, wypaść w skrzynce. Um, nie wiem, zrobię misję Brockiem i zrobię cięcie. Nie, jeszcze nie. Najpierw zrobię y, no taką, taki szybki win. Postanowiłem, że zrobię cięcie. No i po prostu już zrobię wszystkie misje. No i teraz odbieramy sobie Dynamike'a. Jakiś staruch. A pod czapką ma kaczuszkę. Czy co to było? Dobra, odbieramy, odbieramy. Teraz jeszcze przed otwarciem zagramy sobie duo. Czwarte miejsce, no mogło być gorzej, naprawdę. Zobaczmy sobie tego Dynamike'a, no. Fajny. Drugi Star Power jest najlepszy, ten skacz. Tu na razie nic, Penny, El Primo. Te punkty zostawimy na nową postać. O! Jest coś! Co się dzieje? Co tu się dzieje? A tak w ogóle to jest kaktus czy ogórek? Nie wiem. Żartuję, to jest kaktus.
Coming like a Hellcat.
Nie no, kolejna postać, ja mam jakiegoś farta czy co? A nie, to gadżet. Nie no, ale tak szczerze mówiąc, to wolałbym bardziej Spike'a niż Sandy. W ogóle dobrze, że go mam. No. Spike jest fajny, zaraz go trochę ulepszę i zobaczymy, jak se radzi na solówę. W ogóle on jest bardzo dobry na Gemgraba, Brawla, solo, duo. No, on, taka fajna legenda. Bardzo, bardzo łatwo wbić na dwudziestą rangę. No, i jeszcze szybka wygrana.
But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine. But I wasn't grown up in mine.
Hello, motherfucker.
Koniec dobiegł już końca. Dziękuję za oglądanie i nie zapomnij zostawić łapeczki w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem. Nara.